Przed nami kolejny wtorek, a więc kolejny program z cyklu Nie uwierzysz. Tradycyjnie moim i Państwa gościem jest Pan Stanisław Barski. Witam Pana.
Witam, witam Państwa, dzień dobry.
Panie Stanisławie, dzisiaj porozmawiamy o orbsach.
Mhm.
Mamy do zanalizowania kilkanaście zdjęć. Miejmy nadzieję, że się dzisiaj wyrobimy podczas programu. Zacznijmy od pierwszego zdjęcia. Przyjmę tutaj tą naturę sceptyczną i według mnie jest to bańka mydlana. Przypomina bańkę mydlaną co najmniej.
Myślę, że może tylko w kilku słowach wyjaśnię naszym telewidzom, co oznacza słowo orbs, czyli z angielskiego sfera, tak w takim najprostszym tłumaczeniu, czyli jakiś sferyczny kształt, przedmiot ewentualnie.
Oczywiście.
I to jest, i tak się nazywa w świecie, powiedziałbym, paranormalnym, ponieważ moim i nie tylko moim zdaniem mamy tutaj z czymś niezwykle ciekawym do czynienia i będziemy nazywać te kulki, tak to powiem wprost, będziemy używać słowa orbs angielskiego, który jest przyjęty w takiej międzynarodowej nomenklaturze parapsychologicznej.
No właśnie, w związku z tym, co Pan powiedział, kulki. Nie zdarzają się inne kształty orbsów niż te kuliste?
A, zdarzają się, oczywiście, że tak. Przede wszystkim musimy powiedzieć jedną rzecz. Niewątpliwie 60, nawet 80% zdjęć z kulkami możemy wyjaśnić czynnikami naturalnymi. Oczywiście fotografujemy padający deszcz, chociaż niekoniecznie, bo wystarczy, że jest dżdżysta pogoda, gdzie te odrobiny wody znajdują się w powietrzu, jak jest na przykład mgła i właśnie błysk flesza spowoduje, że będziemy mieli kulki. Tylko kulki i kulki. I właśnie cały nasz program tutaj dzisiaj będzie polegał na tym, aby wyjaśnić naszym telewidzom, jaka jest różnica pomiędzy sfotografowaną kroplą wody, a tym naturalnym, autentycznym orbsem.
No właśnie, to może przejdźmy do tego pierwszego zdjęcia, jeśli już mówiliśmy o wodzie.
Tak.
Ja już powiedziałam, co na nim widzę. Według mnie jest to sfotografowana bańka mydlana ze względu i na kulisty kształt, i na kolory.
Tak, oczywiście ja tutaj nie neguję, ale też nie potwierdzam. Ani nie potwierdzam, ani nie zaprzeczam, bo jeszcze muszę się przyznać Państwu do jednej rzeczy.
Że zjawisko upodabnia się do znanych nam czynników naturalnych, zatem jest trudne do wyeliminowania. Myślę, że jest to działanie inteligentne, ale o tym później. W tym przypadku będzie to niewątpliwie oświetlona z bliska kropla wody lub też jakiejś mgiełki, która daje ten efekt tęczy, ale co nie znaczy, że nie będziemy mieli orbsu z efektem tęczy, co zobaczymy później na następnych zdjęciach. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą Państwu na początku chcę powiedzieć, a mianowicie to, że naukowcy, Wikipedia pisze wprost, orbs jest to zjawisko znane w fotografii i polegające na sfotografowaniu pyłków kurzu, nawet nie wspominają o kroplach wody. Tylko zostali na pyłkach kurzu. Czyli w tym przypadku opinię Wikipedii możemy rozbić o kant niewiedzy, natomiast opinię naukowców rozbiję tu dzisiaj w pył, czego Państwo będziecie świadkami.
Czyli to pierwsze zdjęcie to jest niewątpliwie bańka mydlana, tak?
Tak, zakładamy, że jest to bańka mydlana.
Dobrze, przejdźmy teraz do kolejnego zdjęcia. I też mamy kolorowe kulki.
Tutaj właśnie, no właśnie, tutaj już nie powiedziałbym, że to są bańki mydlane, aczkolwiek nie wykluczam, że pomiędzy autentycznymi orbsami mogą również pojawiać się odbicia kropel wilgoci wody. To tego nie wykluczam, bo czasami jest po prostu to pomieszane jedno z drugim. Dlatego ja na przykład, bo jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Na pewno wielu telewidzów powie tak, co oni tutaj mi gadają, jak ja mam aparat fotograficzny 20, 30, 40 lat i ja nigdy nie sfotografowałem orbs. Tak, tak, drodzy Państwo, bo nie każdy fotografuje orbs. I to jest kolejna zastanawiająca rzecz.
I my w trakcie naszego programu obalimy tą tezę.
Palimy tą tezę i wracam jeszcze do opinii, którą lansuje wielu ludzi, którzy uważają się za znawców fotografii, że orbs nie były fotografowane w erze aparatów analogowych, czyli tych, gdzie w aparacie mieliśmy kliszę. Otóż jest to nieprawdą, ponieważ ja sam osobiście wykonałem zdjęcia, ale tu muszę powiedzieć jedną bardzo istotną rzecz. Ja fotografuję od dziecka. Pamiętam, w wieku 12 lat miałem pierwszy aparat. Pamiętam tą swoją pierwszą błyskową lampę na jednorazowe żarówki, takie żarowe, które się spalały po wykonaniu błysku, się wyjmowało, wkładało się następną, ale dawały świetny, fantastyczny błysk.
I ja od 12 lat, kiedy fotografowałem, bardzo często z lampą, później miałem okres w życiu w latach 90. 5-6-letnich, gdzie wykonywałem zdjęcia w jednym z urzędów stanu cywilnego niemal zawodowo, bo co sobotę fotografowałem kilka ślubów, później fotografowałem również na weselach i nigdy w życiu nie sfotografowałem orbsa. Mój pierwszy sfotografowany orbs właśnie za pomocą aparatu jeszcze na kliszę, czyli analogowego, to było wylatowo rok 2001 w jednym z piktogramów wieczorem nagle pojawiła mi się taka sferyczna kulka. I to był mój pierwszy orbs, czyli przez kilkadziesiąt lat na wykonane tysiące zdjęć nie miałem ani jednego orbsa. A nagle przy piktogramie i później to się posypało. Teraz jest tak, że jednego dnia czy wieczora, kiedy wykonuję jakieś zdjęcia, orbsy się pojawiają, innego nie. Oczywiście sceptycy znowu znają na to odpowiedź, ponieważ no, tu jest powietrze suche i załóżmy nie ma pyłków kurzu, natomiast tu jest wilgoć i są, prawda? Nie, nieprawda. Ląduję w Egipcie w 2006 roku. Po rozpakowaniu się w hotelu wychodzę, jest akurat wieczorem, bo w nocy wylądowaliśmy, jest tam wieczorem jakby jakaś dyskoteka taka, na której znajduje się kilkadziesiąt osób. Wykonuję kilka zdjęć i nad nimi są nie setki, ale setki tysięcy orbsów. Oczywiście, no wiadomo, sceptyk powie, w Egipcie jest sucho, jest kurz, prawda?
Pył.
Nie, nieprawda. W Polsce też na koncertach wykonuje się bardzo dużo, oczywiście mówię o tych, cały czas mówimy o tych warunkach pogodowych niemal idealnych, wykonuje się bardzo dużo orbsów. Ja czasami żartuję, że orbsy jako byty, bo niewątpliwie mamy tu do czynienia z bytami, też lubią muzykę, radość i zabawę, dlatego się pojawiają. Również reagują na myśli, ale do tego przejdziemy w dalszej części programu.
No właśnie, pan powiedział byty. Czy to jest jakaś manifestacja świadomości?
Może zanim odpowiem na to pytanie, pokażemy jeszcze Państwu kilka zdjęć, które jakby no, uwiarygodnią to, co powiemy. No właśnie, tutaj jest kolejne zdjęcie i tu, drodzy Państwo, jest pierwsza rzecz. Oczywiście w momencie to jest moja fotografia, w momencie wykonywania fotografii nic się nad tym domem nie znajdowało, a fotografię wykonałem dlatego, że światło zaczęło gasnąć i zapalać się. Zatem pomyślałem, że coś tam się u góry dzieje i wykonałem to zdjęcie. Ale to nie jest orbs.
No właśnie, co to jest?
To jest, no, według sceptyków i nawet takich kilku ludzi, których szanuję, między innymi mam tu na myśli redaktora Nieznanego Świata, według nich jest to księżyc. No niestety nie jest to księżyc, jest to obiekt niewidoczny dla oczu. Zdjęcie jest robione, za plecami miałem wschód, zachód, północny zachód co zresztą można sprawdzić. No, niektórzy jeszcze mówią też, że no jest w jakiś sposób tam sfingowane, ale nad tym się nie będziemy dzisiaj zastanawiać. Jeżeli pojawia się coś takiego, to nie jest orbs. Jest to jakiś obiekt, jest to jakaś mleczna już kula, nie mająca struktury orbsa, bo orbs taki właściwy to ma taką strukturę bardzo delikatną, nie półprzezroczystą.
Taką półprzezroczystą?
Natomiast tutaj mamy kulę. Ja pokazywałem Państwu kilka miesięcy temu, pokazywałem Państwu tą kulę sfilmowaną w Wylatowie, materialną białą kulę, która z tą szybkością leciała nad zbożem. Myślę, że tutaj mamy do czynienia z takimi kulami, z tym, że one są niewidoczne dla oczu. Tutaj mamy kolejne zdjęcie nad tym samym domem i mamy tutaj na dole, w dolnej części drzewa, jest jakby ten orbs bardzo taki delikatny, o którym przed chwilą mówiliśmy, taki niemal przezroczysty. Natomiast
Tak jakby mgła.
te u góry są już bardzo silne. No oczywiście w momencie wykonywania tej fotografii również pogoda była idealna, był to czerwiec, było bardzo ciepło, zatem no przy tym to nie są żadne plamy na obiektywie.
I tu nie są żadne plamy na obiektywie.
Zresztą ja wybrałem z serii, bo tutaj było zdjęcie wykonane w 5 klatek na sekundę. Na następnych idą takie białe smugi, ale nas one nie interesują. Ja wybrałem Państwu tylko to jedno zdjęcie, żeby pokazać, jak trudno jest odróżnić tego rzeczywistego orbsa od tego takiego bardzo delikatnego.
A czy ma Pan taką stuprocentową pewność, że to, co Pan sfotografował, kulisty obiekt jest orbsem, a nie na przykład cząsteczką kurzu?
To znaczy, jeżeli ja wykonuję sam fotografię, to mam wiele fotografii takich, co do których nie mam najmniejszych wątpliwości, że jest to orbs, to jest, czyli to, o czym dzisiaj mówimy, natomiast nie jest to kropla śniegu, deszczu lub też jeszcze czegoś innego, czyli tego czynnika naturalnego. Bo dam przykład, jeżeli wykonuję zdjęcia w kwietniu, jest ciepło nocą na cmentarzu i na wykonanych 15-20 zdjęć nic się nie dzieje i w pewnym momencie jakbym staram się przywołać orbsy, one się pojawiają. Bo muszę jeszcze powiedzieć jedną rzecz, która no niewątpliwie <laughs> wielu z Państwa rozśmieje się, ale orbs reagują na myśli i co do tego nie ma wątpliwości. Ja dwukrotnie mi się udało, ale kilkukrotnie próbowałem przywołać orbs i pokażemy Państwu taką fotografię, gdzie nagle nadlatują ich setki tysięcy.
Ale czy to znaczy, że każdy z nas może sobie w myślach przywołać orbsy i je sfotografować?
No niekoniecznie, bo niekoniecznie. Tutaj myślę ma znaczenie też pewien czynnik taki subtelny, a mianowicie, ja powiem inaczej, ja bardzo często mówię, że my jako ludzie nie widzimy sensu rozmawiania z daltonistami o kolorach. I ja myślę, że tamta strona również nie zamanifestuje się komuś na fotografii, kto po prostu nie będzie czuł tego, nie będzie wiedział, o co chodzi.
Nawet nie zwróci pewnie uwagi.
Nawet nie zwróci pewnie uwagi, uzna to za jakiś błąd. To zjawisko jest tak dziwne i tak inteligentne, że ono się upodobniło do czynników naturalnych. Czyli podobna sytuacja jak z piktogramami. Część piktogramów jest autentyczna, część jest wykonana przez ludzi. I tu jest podobna sytuacja. Nie wiem, może to jest takie modus operandi, czyli jakiś sposób działania tamtej strony, żeby za bardzo ludzi nie zszokować. To, co mówię, nie jest moim wymysłem, bo muszę tutaj Pani i Państwu powiedzieć, że już kiedy zaczęły się początki fotografii, już w latach 1900 tam którymś, na przestrzeni tych lat profesorowie uczelni zajmowali się badaniem orbs. Ostatnio w latach 2000 zajmuje się naukowiec NASA, profesor Klaus Heinemann, który przez 2 lata badał strukturę orbsów, a wszystko zaczęło się od tego, że jego małżonka chodziła na spotkania duchowe i przynosiła fotografie z orbsami. Więc profesor Klaus Heinemann przyjął, jak każdy, powiedziałbym, człowiek, który zaczyna się temu przyglądać, on również przyjął na początku, że są to naturalne czynniki, czyli pyłki kurzu, czyli krople wody, czy też inne czynniki, które można wytłumaczyć.
Przejdźmy może teraz do zdjęcia, tak jak tutaj data nam wskazuje, z 2007 roku.
Tak, to jest zdjęcie nadesłane. Co prawda autor prosił o nieujawnianie tego zdjęcia, ale myślę, że mi wybaczy, z uwagi na to, że twarz dziecka nie jest widoczna, więc nie naruszę jego prywatności. Jest oczywiście data wykonania zdjęcia. Wykonał to zdjęcie swojemu dziecku i oczywiście teraz jest pytanie, czy to są orbsy?
Czy to są orbsy?
I w tym przypadku byłbym raczej skłonny stwierdzić, że nie są to orbsy, że są to inne formy energii. Musimy przyjąć jedną rzecz, z którą myślę nawet sceptycy zgodzą się ze mną. Kula jest najbardziej idealnym tworem w przyrodzie. Dlatego tę energię najczęściej przyjmują kształt kuli.
Kształt kuli.
I tu należałoby tłumaczyć tego typu sytuacje, gdzie fotografujemy takie zdjęcia. Jest jeszcze bardzo dziwna rzecz, że bardzo często takie kule tego typu, które, jak podkreślam, moim zdaniem nie są orbsami, rzucają cień. I tutaj, tak, i tu proszę zwrócić uwagę, pod tymi kulami na oknie jest cień.
Właśnie to jest taka poświata.
Czyli one jakby nie przepuszczały światła lampy błyskowej, prawda?
I jakby pochłaniały część światła lampy błyskowej, ponieważ jest cień.
No faktycznie ich ta struktura.
Jest to podobnie z tymi energiami w kształcie pasków, gdzie to właśnie sceptycy nazywają to paskami, a one tymi paskami nie są.
Przejdźmy teraz do kolejnej fotografii, na której również znajdują się obiekty kuliste, kolorowe.
Tak, tutaj Państwu zebrałem orbsy wykonywane w różnych częściach świata. Po prostu w różnych krajach. Oczywiście nie chciałbym nic sugerować, ale proszę mi powiedzieć, co Pani widzi w pierwszym orbsie w górnym lewym rogu.
No na pewno zarys, kontur twarzy, czaszka.
Dokładnie, dokładnie. I teraz ja pod kątem patrząc widzę twarz mężczyzny w czapce. I teraz z orbsami jest taka ciekawa sytuacja. Oczywiście już słyszę sceptyków, którzy używają argumentu mózg szuka twarzy. Wiemy, o co chodzi. Ale jeśli chodzi o orbsy, to niekoniecznie. Właśnie bardzo często, kiedy na zdjęciu jest kilkadziesiąt czy kilkaset orbsów, nie we wszystkich widać te twarze. Jest coś takiego jak zjawisko, że mózg szuka twarzy, ale myślę, że w tym przypadku jest to no, niekoniecznie właściwa ocena, bo jeżeli założymy, a mamy podstawy zakładać, że są to byty, to możemy również założyć, że są to, no nazwijmy to religijnie, dusze zamknięte w sferyczny kształt, dusze zmarłych ludzi, istot, zwierząt, roślin. I być może są w stanie za pomocą tej swojej powłoki energetycznej, sferycznej, w jakiś sposób mówić do nas,
Zamanifestować jakieś swoje cechy charakterystyczne.
zamanifestować swoje cechy charakterystyczne. Chociaż to niekoniecznie musi być zmarła babcia czy dziadek, ale to może być zupełnie inny zmarły człowiek, któremu w jakiś sposób udaje się przebić, prawda, na tą naszą stronę. No, użyłem takiego może słowa niezbyt fortunnego, ale technicznego. I wracając do orbsów. Te wszystkie orbsy, drodzy Państwo, są moim zdaniem tym, o czym mówimy, tą esencją, autentycznymi orbsami. Tutaj nie widać dość dokładnie pewnych cech orbsa, ale bardzo często orbs posiada taką obwódkę wokół okręgu, jak moneta, wytłoczoną taką odrobinę grubszą.
No właśnie widać, taka trochę chropowata.
Taka troszkę chropowata i ta struktura jest bardzo skomplikowana. Jest subtelna, ale jest jednocześnie bardzo skomplikowana.
Te orbsy są, rozumiem, te fotografie, które widzimy, one są powiększone.
One są powiększone, są, że tak nazwę to technicznie, wyostrzone, wyczyszczone z szumów i tak to one wyglądają.
Mamy kolejne zdjęcie i kolejne orbsy.
I kolejne, drugie zdjęcie u góry od lewej strony.
Troszkę twarz przypomina Yeti, nie chciałbym sugerować, <laughs> ale taką dziwną.
Mhm, tak.
Prawda? Czasami widzimy twarze klaunów, jakieś takie uśmiechnięte buźki, czasami widzimy w nich dziecięce buźki. Pewnie, że może część z Państwa uzna to za jakby grę umysłu, ale po takiej głębszej analizie rzeczywiście można przyjąć, że tak samo jak te mgły, które się formują, które z kolei też przypominają naturalne czynniki, bo jeżeli chuchniemy dymem lub też chuchniemy parą z ust, kiedy na dworze jest niższa temperatura, wtedy ta para z ust wygląda rzeczywiście jak te dziwne pary, które czasami fotografujemy w warunkach, gdzie można wykluczyć parę z ust lub dym papierosowy, prawda? Ludzie to oczywiście wrzucają w jeden worek, ale wracam do tej sytuacji, gdzie mówiliśmy, że piktogramy są podobne, sfałszowane i naturalne, gdzie orbsy upodobniają się do naturalnych czynników, jak krople wody czy śniegu, prawda?
Ale to jest...
Czy rzeczywiście pyłki kurzu, bo pokażemy Państwu w następnej audycji, która będzie kontynuacją tej, pokażemy Państwu, moja koleżanka wykonała zdjęcia odrobinek kurzu, które celowo wznieciła z pomocą lampy i porównacie Państwo, czy rzeczywiście są to kulki, ale kulki, które nie mają tej struktury delikatnej. One są sferyczne, one są w locie, bo takie uchwyciła lampa, ale tej delikatnej, sferycznej struktury nie mają.
A jeśli chodzi o kolory, bo wcześniej widzieliśmy te takie mleczne, mgliste obiekty, a tutaj są kolorowe.
Właśnie. Powiedziałbym, że w 95% one są białe, ale bardzo często ludzie jakby mentalnie proszą o kolory i to się pojawia. Ja na przykład o czerwonego orbsa występowałem <laughs> mentalnie ponad pół roku.
I się pojawił w końcu.
W końcu sfotografowałem, tak. Myślę, że pokażemy Państwu jeszcze jedną fotografię, którą wykonała moja koleżanka pani Grażyna Babut, którą tu pozdrawiam. Tak, to jest właśnie orbs, który sfotografowała pani Grażyna. Ja nie będę komentował tego, bo myślę, że nasi telewidzowie są ludźmi inteligentnymi i potrafią sami zinterpretować, czy to jest pyłek kurzu, czy to jest kropla deszczu lub śniegu, albo jeszcze zupełnie coś innego.
Wygląda trochę jak taka projekcja.
Tak, sugerujemy się tym w lewym górnym rogu, ale ja u Państwa na dużych ekranach będziecie widzieli w środku dokładnie za gałązką następny orbs, który z kolei usytuował się za gałązką, co świadczy o tym, że znajdował się od fotografującej przynajmniej 2-3 metry. Zatem nie jest to pyłek oświetlony w bezpośredniej bliskości obiektywu przez lampę błyskową.
Tak jak już Pan wspominał, niestety musimy na dzisiaj kończyć. Już za tydzień wrócimy do tematu orbsów,
Tak, pokażemy Państwu orbsy, które wykonuje się bez użycia lampy błyskowej, co już całkowicie obala teorię, że lampa błyskowa oświetla cokolwiek.
że te obiekty są odbiciem światła właśnie pochodzącego z tej lampy.
Dokładnie. I jeszcze korzystając Pani Żaneto z obecności, chciałbym pozdrowić tutaj jednego z naszych najmłodszych fanów, Kubusia Wieczorka z Włocławka.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i zapraszamy Państwa za tydzień
Na kolejny odcinek serii orbsów.
na kolejny odcinek serii Orbsów.
Dziękujemy bardzo za uwagę.